Witam w kolejnym odcinku z Carspotingu w Warszawie. Tym razem sprawdzimy, czy w zimę idzie w ogóle coś znaleźć. Ale to nie jest zwykły carspoting, ponieważ wziąłem Sabrinkę, zostawiam ją tutaj i dałem wam znać na TikToku, Instagramie, gdzie stoi i wy możecie śmiało podchodzić i pisać kredą. Zostawiłem tutaj właśnie kredę, żebyście mogli śmiało podchodzić i pisać cokolwiek chcecie. Ja nawet nie będę tutaj stał, ja po prostu sobie idę carspoting robić, będę sobie chodził. Po jakiejś połowie czasu sobie przyjdę tak kontrolnie sprawdzić, co żeście tutaj namazali. Dochodzę do mojej pierwszej destynacji, którą jest klasycznie od carspotingu Browary Warszawskie, ale powiem wam, no jest lipa. Klasyczną trasą, którą szedłem od centrum, żeby dojść do browarów, zawsze po drodze coś znajdowałem. A dzisiaj? Nic. Może się okazać, że w zimę faktycznie jest do dupy carspotować, no ale sprawdzimy. Już tutaj za winkiel wchodzę i sprawdzimy, czy coś tutaj stoi ciekawego. No zobaczcie, jak ładnie świątecznie jest. Tu dzieje się miasto, ładnie podświetlone, jakiś misiaczek jest. Bardzo świątecznie. Tylko ja nie po to tu jestem. Ja jestem tu po fajne autka. A może jakby coś przystrojone było na przykład. O, o, jakieś autka w lampka albo z choinką na dachu. Dobra, na tych browarach oprócz zimna nie ma żadnego fajnego samochodu. Na tych browarach faktycznie totalnie nic nie było, ale tak totalnie nic. Idę tu jeszcze w biurowcy, sprawdzę, czy coś stoi, wracam do Sabrynki i jeszcze idę pod hotel europejski. Ostatnia nadzieja w hotelu europejskim, że coś będzie ciekawego, bo tak to... Kurda, mówię, idę, idę, nie ma nic, no nie ma nic, totalnie. I znalazłem złoty Grail, najnowszy wypust B M W, czajcie? <laughs> Najnowszy wypust B M W, ja jeszcze tego auta na żywo nigdy nie widziałem. Możecie się już domyślać, o czym mówię, ale jest to najnowsze B M W M pięć. Czajcie? M pięć już spotkałem na carspotingu w zimę. M pięć! Ale jaja, ale to jest fajne. <laughs> Ale się cieszę jak małe dziecko. Dosłownie pierwszy raz to widzę i tak od razu na carspotingu. <laughs> Ale jaja. Przejdziemy sobie, ogramy to. Ja muszę zobaczyć, czy to w ogóle ładne jest, czy to nie jest ładne, bo legitnie widzę to pierwszy raz na żywo. Ej, fajne to. Ładne. M pięć. Powiem wam, że fajny ten dyfuzor. Taki podwójny, ze środkiem. Fajnie to wygląda. Ciekawe są teraz te stawki M pięć na, tutaj na szybie. Ale ma tutaj karbonową loteczkę ma. Dach też już jest karbon... Eee, nawet tego nie widzicie, ale jakie fajne wnętrze ma, całe czerwone. A nie, nie całe czerwonowe, takie pół na pół, czerwono-czarne fotele. Fajnie to wygląda. Ale powiem wam, wielka krowa. Naprawdę przeolbrzymie auto. No i przód. Dziwnie to wygląda.
Mega dziwnie to wygląda. Strasznie dziwny jest ten grill. Tak mało wlotów jest, taki strasznie obudowany jest. No ale dobra, no rozumiem, tu na środku jest cały radar, no to to jeszcze czaję, ale tu na górze trochę ten grill przypomina jak od e, dziewięćdziesiątek, że miałeś takiego dużego, grubego wąsika na górze. Ale wygląda ciekawie. Lampy fajne, agresywne. Kurde, fajne to. Podoba mi się. Ja daję approved. Ja jestem pod wrażeniem, że udało mi się to od razu znaleźć. Trochę agresywności mu brakuje, ale nie jest złe. Ale w sumie M pięć, M pięć zawsze były mało agresywne. Więc w sumie, no, fajne. Najbardziej jestem ciekawy, jak to gada. Czy to w ogóle coś gada? Jak na nowe auta to pewnie nie gada, nie? <laughs> Nie, nie mogę przestać się uśmiechać, naprawdę. To jest taka znajdźka, że to jest aż niemożliwe, że to znalazłem tutaj. O, o, jeszcze M cztery na nowych lampach. Jo, podoba mi się to. Czyli motyw przewodni jak zwykle B M W na carspotingu. Nie może być inaczej. Nie pamiętam, jak wygląda zwykła piątka, ale taka jest mało napompowana ta M pięć, moim zdaniem. Tu może będzie widać o tak? Nie jest jakaś bardzo napompowana. Nie krzyczę od razu, że jest M-ką. No może ten dywuzor, jak zobaczycie, jest mocno tutaj wypuklony. O, i wraca ta M cztery tutaj. Poliftowa na nowych lampach. A, to już pewnie wspominałem. Ja lubię te, te nowe piątki, więc dla mnie zarąbista. Daję approve dla niej. Jest fajna matkiem. Zaraz obok mamy M osiem, ale zwykłe M osiem, bez kompetita. Jejciu, jak tu biało, ale fajne. Fajny środek, fajne fotele w ogóle. Jak na M osiem, mega kozackie. A nie, jest M osiem Competition. Fajne, fajne. A to jest jeszcze ten chyba Grand Coupe. Ma cztery drzwi z tyłu. Nie z tyłu, tylko ogólnie cztery drzwi. Ale jest jeszcze M osiem. Jak coś to jeszcze znajdę, to znajdę, ale już wracam do Sabrinki. Zobaczymy, czy ktoś coś napisał. Ale jest M pięć! Jest! Ale się cieszę, człowieku. To miało niedawno premiery. Znalazłem jeszcze Ferrari teraz na światełkach, także czekamy i niech jedzie. Może mu da. Nie, Forcik, proszę cię, nie rób mi tego. O, o, o. Jest. I Ferrari. Oh yeah. Zima, zima zaczyna oddawać. Najpierw M pięć, teraz Ferrari. Niezłe jaja. <laughs> Ej, fajnie się zaczyna, fajnie się zaczyna, tylko że zaraz zachód słońca i już będzie dupa. Ale lecimy, lecimy. Jestem już blisko Sabrinki. Za szybko sprawdzimy, czy coś, ktoś coś napisał. I lecimy na hotel europejski, sprawdzić, czy tam może coś ciekawego stoi. Zbliżam się do Sabrinki i sprawdzimy, czy ktoś coś napisał. Ale już widzę, że tutaj coś, ktoś, ktoś coś tu napisał. Kocham cię, Sigma Girl, Sigma Boy.
Na co komu dziś wczorajsza miłość? Zuba plus Alka, uśmiechnięta Porsche. Ej, czy ktoś tu coś przyszedł? Ciekawe, czy widz, czy nie widz, czy ktoś ogląda, kojarzy auto, czy nie kojarzy auta? Ale fajnie, bo ktoś coś napisał w końcu. Zarąbiście. Jest! Nie jest źle, nie jest źle. Kradek ktoś zawinął, czy coś? Bo takie jakieś leciutkie to? Nie. No i elegancko, ludzie podłapują, podłapują. Pod... Ogram wam całkowicie, jak będę kończył ten carspoting i przyjdziemy sobie tutaj i sprawdzimy, jak dużo będzie popisane. Obstawiam, że jakoś wie, dużo bardziej nie będzie popisana. Ważne, że coś jest, tak? I lecę na hotel europejski. Sprawdzimy, czy tam coś stoi. No tam zawsze coś stoi, tam musi coś stać. Dotarłem na ten słynny hotel europejski i sprawdzimy, co tutaj stoi. Czy w zimę pod hotelem? Czy w sumie ktoś przyjeżdża na zimę pod hotel? Jest jarmark, są świąteczne już elementy, to może ktoś coś tutaj przyjechał, nie? Na to liczymy, ale jest tak zimno, człowieku. Ja się nie dziwię, że to jednak carspoting w zimę nie ma sensu. Nie dlatego, że nic nie jeździ, tylko dlatego, że jest zimno. Nikomu się nie chce chodzić. Mamy Rollsika, ale wydaje mi się, że to jest w ogóle hotelowy Rolls. Nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że to jest hotelowy, że hotel ma własnego Rollsa. Ale tu jest o wiele ciekawiej. Mamy kolejne Ferrari na dzisiejszy odcinek. Ojejciu, jaka piękna niunia. Pagani to może nie jest, które ostatnio często jest w Warszawie, ale to też jest piękne auto. Carspoting w zimę jest taki, że nie spotykasz żadnych emek po drodze, ani nic takiego. Tylko jak już coś spotykasz, to już jest coś takiego konkretnego właśnie jak Ferrari. No w sumie dobra, no M pięć, no ale to jest bardzo nietypowe M pięć, okej? Już wam ogrywam to bliżej. Jezus Maria, piękna czerwień, ale fela kasztanowa, pewnie oryginalna. No jeszcze S-klasa w Maybachu, jakby tego było za mało. Maybach. Jejciu, jakie to jest piękne. Ja nie jestem pewny do końca w ogóle, co to jest za Ferrari. G T B. Wygląda jak cztery pięć osiem albo cztery osiem osiem. Google wujek powie mi wszystko. Tak, nie wszystkie modele znam, ok? O, dobrze powiedziałem, to jest cztery osiem osiem G T B. osiem cylindrów, no wiadomo, że V osiem będzie na tym. Eee, czyli coś tam jednak wiem. <laughs> Coś tam jednak wiemy. Jejciu, jakie to jest piękne. No i silniczek zrobimy sobie. Ostatni, ostatni look. No i jest kozacko, jest Ferrari, jest drugie Ferrari, dwa Ferrari na dzisiaj. Nie ma lipy, że tak powiem, nie ma lipy, naprawdę. Jest jeszcze M pięć. Jednak opłaca się chodzić w zimę na ten carspoting. Ej, co to jest? Zobaczcie, to jest Cayenne Porsche, ale w jakim paternie? Całe z moro, ale jaja. Ciekawie to wygląda. Fajne, fajne, fajne. To jest kajmanik jeszcze do tego.
Ale to jest ciekawe. Podoba mi się. A w ogóle patrzcie, jak to jest podwyższone. Chociaż to może mieć tak normalnie, ale lifcik jest całkiem solidny tutaj. Nie jestem wielbicielem tej kajenki, ale w tym moro? Ej, pasuje jej, pasuje jej. <gasps> Lambo, Lambo, dwa Lamba. Co jest? <laughs> Ale jakieś oklejone w reklamówki, ale... Dwa Lamba. Ej, dobra, carspoting w zimę oddaje fest. Co jest do cholery? Urus i Huracan, jeszcze w Spiderze. Nie mam pytań, nie mam pytań. To miało być lipny carspoting, ja w ogóle miałem nic nie znajdywać. Zaraz wam pokażę, zaraz wam pokażę. Jest i Lambo, już nadjeżdża. Nadjeżdża niunia śliczna. Ale mu dał! Do tego jeszcze Bentley! Ale mu dał! I jeszcze jest Urus do tego. A też mu da? S jeden A W S. No pe... Oż, jak strzelił skubaniutki! Jak strzela! <laughs> Nie no, hit. Miał być nudny carspoting w ogóle bez żadnych aut. A okazuje się, że w zimę jest lepiej niż w lato. O co tu chodzi? Nie rozumiem tego. Jeszcze jest G-klasa w Brabusie. O tak. Też ślicznotka. Chociaż nie. Ma znaczek Brabusa, ale nie ma jakby za dużo znaczeń. Oprócz znaczka to nie ma nic więcej z Brabusa. A nie, Brabus siedemset. A jednak, a jednak Brabusik. Idę tam, gdzie się stoi tutaj na Carspotingu, bo może jest szansa, że oni jeszcze... O, jeszcze M pięć Competition, kolejne. Kurna, jakie jaja dzisiaj są. Nie, no ja to chyba będę co weekend wam chodził na tej carspoting. Będziecie mieć co weekendowy odcineczek z Carspotingu, przegląd, co jeździ po mieście. Po prostu będę się tu ustawiał i tyle, nie? Przyjadą jeszcze tymi lambami tutaj, ale dał mu nieźle, co? Czyli kamera działa, kamera działa. Nagrywasz? No to mu dają. Nawet nie musiałem <laughs> krzyczeć daj mu! Na szczęście. Będzie coś jeszcze? Będzie coś jeszcze? Coś jeszcze przejedzie? No zaczęło mi się podobać. Z, z, złapałem te skrzydła, wiatr w skrzydła, wiatr we włosy złapałem. Ja aż chce mi się tutaj nagrywać. Uuu, a tego to nie widziałem. A M G G T, Fordor. Ale jaki ciekawy kolorek. Nad takimi autkami jak Lambo wyjeżdżają w zimę. Dlaczego jeździsz w Lambo w zimę? I to w wersji Spider jeszcze. Przed wyłączeniem nagrywam ostatnie autko, bo tu jeszcze stoi Challenger, czyli moje wymarzone autko. Proszę, Dodge Challenger, ale z wymienionym układem wydechowym. Masz cztery rurki złociste, srebrzyste, nie złociste. No ale fajne, no ja kocham, no uwielbiam. Uwielbiam to auto. To ma tak piękną bryłę. Bryła tego auta to jest jakiś totalny sztos. W tym kolorku jeszcze, no perfekcyjnie się prezentuje. Wszystko fajnie, są Lambo, są jakieś inne fajne Ferrari i inne rzeczy, ale ręce mi już tak odmarzają, że to jest tragedia. Dlatego odłożę na chwilę kamerę do plecaka i widzimy się zaraz, jak coś podjedzie nowego. Jak widzicie, znalazłem jeszcze M trzy. Nie wiem, czy to było w kompetycie, czy nie w kompetycie, ale była.
Już nic nowego tutaj nie podjechało, więc chyba sobie stąd elegancko spinkalam. Ale co? Oddało dzisiaj co wariaty? Oj, oddało mocno. No jestem, wróciłem. Jak miałem pod wieczór wrócić, tak wróciłem pod wieczór i już wam pokazuję, co tu jest na tej Sabrince popisane. Nie jest tego jakoś bardzo dużo, ale coś tam zawsze jest. Wiadomo, rakietka musi być, Sigma, Leonix, Zuba plus Alka, Uśmieszek, Jacek, Porsche. Trochę już, trochę rzeczy było, trochę doszło nowych. Kocham Oliwcie, Arina, I G O, Zusia, Sigma Boy, Sigma Girl. Kocham, nie wiem, Kelcie, Kielce, Kelce. Tutaj kocham cię też było. Bardzo mi miło za takie słowa. Doceniam, doceniam. Doceniam, że doceniacie to, co robię. Bardzo mi miło. Kocham Żabsona. To jakieś fale, coś, coś. Hej, daj mu, daj mu! Wiadomo, że daj mu musi być. No i co? A, tu znowu to I G ktoś dał. W sumie tyle. Nie podeszło jakoś dużo ludzi, ale rozumiem, zima, tak, mało osób chodzi i nikomu się nie chce. Może też nie jestem aż tak na widok, chociaż jestem bardzo blisko centrum. A nie, nieważne, nieważne. Tak jak widzicie, teza, czy opłaca się chodzić na carspoting zimą? Opłaca się, ale ubierz się ciepło. <laughs> Jestem tak zmarznięty, że to jest masakra. Ale no auto oddały, no ja nie wiem, czy na zwykłych carspotingach w lato tak było, nie? No może było, ale tutaj naprawdę jest picobello dzisiaj było. Same naprawdę superkary, mało zwykłych aut. To jest przepiękne, to jest przepiękne. No i co? Żegnam się z wami, mam nadzieję, że wam się podobał taki odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie i do następnego. Narka!